Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zobaczycie, jak zszedłem z wagi, ile zszedłem z wagi. Będzie to moje małe zwycięstwo, a ile dokładnie, to się o tym za chwilę przekonacie.
Karol buty ściągnął, także wchodzisz na wagę. Jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Karol skończył 26 lat ostatnio, także wszystkiego najlepszego, Karol. Wpisujesz, masz 26 lat i 175 cm wzrostu. 122,5.
Drodzy Kargowicze, bardzo prosimy wszystko treningu o wkładanie sprzętu na swoje miejsce.
Pokażmy.
Dziękujemy.
Może złapie ostrość. Jest, słuchajcie, 122 kg, 40%, 40,5% tłuszczu. No jest zjazd niezły, ponad chyba 11 kg, później sprawdzimy. A teraz jeszcze go pomierzymy. Dobra, słuchajcie, robimy pomiar po 8 tygodniach dokładnie, jak patrzę. Niemal, że 8, chociaż Karol jest starszy o rok, tak? Miałeś urodziny. Słuchajcie, waga stopniała 10 kg, czyli wychodzi ponad kilogram na tydzień i praktycznie 5% tłuszczu, ale o tym podsumowanie będzie na koniec odcinka. Ale teraz zróbmy to, co jest ważne. Ja mam tutaj ściągę. Wcześniej w klacie było 137 cm. Zobaczymy, ile będzie teraz. Karol, ręce do góry.
Hände hoch!
<laughs> Dowcipnij się. Dobra, słuchajcie. 124 cm. Widać to dobrze na filmie? O, spróbujcie. Jest, jest. Zaraz złapię ostrość. Dobra. Ja zapisuję 124 klata. Talia, ręce proszę podnieść ładnie. Tu będzie wesoło. Tu mamy 117,5 cm. Dobra. Brzuszek, czyli nieco niżej. Tutaj, gdzie tak najwięcej masz. O, i boczusie są. Nie, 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 nie pas, boczusie. Boczusie. Pokaż boczusie. 122,5. No powiedzmy, że 123. Pas. No tak, tutaj niżej. <laughs> Pas, słuchajcie. 115. Ok, pas mamy 115. I udo. Podnieś udo. Kawał mięsa. Kawał mięsa. To gdzie najgrubsze. 71. Czyli to jest jedyne miejsce, gdzie praktycznie zostaje. Nie, jest różnica. Ojej, dobra.
Słuchajcie, trochę matematyki i lekkie podsumowanie. 8 tygodni pracy. 3 września dokładnie Karol zdecydował się na pomiar i na to, że będzie ze sobą coś robił. Dzisiaj jest 26 października, czyli 8 tygodni. Waga pierwsza 132,5 kg, dzisiaj 122,2, czyli ponad dyszkę w dół. Tłuszczyk 45% jest 40, 10 kg tłuszczu w dół. To jest dobrze. Idziemy dalej. To, co chyba takie najbardziej będzie wymierne i widoczne gołym okiem, to tak. W klacie było 137, jest 124, 13 cm w dół. I tutaj masz największy spadek. W talii ze 123 na 117, to jest prawie 6 cm. W brzuszku, tu gdzie te boczki, które jeszcze są, jeszcze chwilę będą, było 133, jest 123, to 10 cm. Też jest nieźle. W pasie było 123, jest 115, to 8 cm. I w udzie, w którym spodziewałem się, że najmniej spadnie, ale spadło, było 78, jest 71 z hakiem, czyli 7 cm w dół. Także jest nieźle. Dobra, to zobaczymy następnym razem, jak Karol sobie radzi z treningiem, bo miał bardzo prosty. Trochę miał problemy z wykonaniem przysiadu i tak dalej, więc trzeba na to spojrzeć. I myślę, że jest czas, żeby ten trening nieco zmienić, właściwie go już zrobić w takim jakby poziomie, na którym powinien być. Czyli bardziej trudny. Rozruszałeś się trochę, czy nie?
Tak.
Nie stój tak jak słup, rozluźnij się trochę. <laughs> Dobra, słuchajcie, uważam, że jest nieźle. Dużo roboty przed nami. Trzymajcie się, strzała, do zobaczenia.